Cześć wszystkim, słuchajcie, w dzisiejszym materiale przyjrzymy się dość mniej znanej sieci dla nowych osób na rynku, która jednak ma wielu sympatyków, a mianowicie o Berachain. Jeśli jesteś nowy na rynku kryptowalut, to mogłeś o niej nie usłyszeć ze względu na to, że projekt nie wydał jeszcze swojego tokena, ale wkrótce ma do tego dojść. Jednak to za kulisami dzieje się sporo rzeczy, o których większość inwestorów nie wie, nie ma pojęcia, a już wkrótce owoce tego projektu mogą rozkwitnąć i dać zarobić tym, którzy działali na nim odpowiednio wcześniej. Dlatego zostań do końca, zobacz, co Berachain ma do zaoferowania, dlatego skup się, obejrzyj ten materiał do samego końca, po prostu zobaczysz, co Berachain ma do zaoferowania i czy warto się nim rzeczywiście interesować. Więc już bez zbędnego gadania przejdziemy sobie na stronę Berachain, na której możemy przeczytać, że projekt buduje identyczną, co ciekawe, do E V M sieć warstwy pierwszej. Czyli przypomnę tutaj, że E V M to jest Ethereum Virtual Machine, czyli taki można powiedzieć, że standard, na którym opierają się różne warstwy pierwsze i nie tylko. E, I w tym Berachain właśnie, co ciekawe, to właśnie płynność odpowiada za jej bezpieczeństwo poprzez tak zwane Proof of Liquidity, co jest samo w sobie już jednym z takich unikalnych aspektów tego projektu. I właśnie tak jak w przypadku Proof of Stake, to walidator jest nagradzany za blokowanie swoich tokenów. I tak tutaj walidatorami są dostawcy płynności, którzy otrzymują nagrodę w, tak jak jest napisane, niemożliwym do kupienia tokenie stakingowym. Dalej mamy info o firmach, które wspierają ten projekt i widzimy tutaj między innymi Polychain, Hashkey Capital czy Animoca Brands, jedne z największych funduszów V C na rynku kryptowalut. No i słuchaj, a propos tych funduszy, na stronie CryptoRank możemy sprawdzić dokładne kwoty i uczestników finansowań projektu. Tutaj zauważymy, że Berachain łącznie zebrała sto czterdzieści dwa miliony dolarów w dwóch rundach inwestycyjnych, gdzie w jednej z nich oprócz tych wspomnianych firm wziął udział Sandeep Nailwal, czyli współzałożyciel Polygona. A myślę, że tematem również wartym uwagi w tej kwestii jest fakt, że Polychain Capital inwestował już dwa lata temu w między innymi takie projekty jak Eigenlayer, który cały hype zebrał dopiero w tym roku. Także co do Eigenlayer mieli nosa i ciekawe, czy będzie tak samo z Berachainem. A jeszcze na szybko, zanim przejdziemy do kolejnych konkretów, to tylko przypomnę, że teraz jest bardzo ciekawa akcja dla osób, które jeszcze nie mają konta na giełdzie ByBit. Jest to giełda, z której ja sam korzystam. I tutaj widzimy, że po kliknięciu w link w opisie, ten na samej górze, zostaniesz przeniesiony właśnie na tą stronę i tutaj po rejestracji, która trwa dosłownie minutę albo dwie, to podczas robienia pierwszego depozytu możesz otrzymać właśnie tego typu nagrody, które teraz widzisz tutaj. Za zwykły depozyt o wartości stu dolarów możesz zostać wynagrodzony piętnastoma dolarami, a wraz z coraz to większymi depozytami oraz obrotami wyrobionymi na koncie, to te nagrody po prostu są coraz to większe. Widzimy, że najwięcej użytkowników odbiera ten bonus o wartości stu dolarów, co jest jak najbardziej możliwe. Ja to sprawdziłem i rzeczywiście odebrałem ten bonus. Tak więc ciekawa opcja, jeśli chcesz się przenieść lub po prostu założyć konto i odebrać te bonusy. Tak czy siak, lecimy dalej z Berachain.
Idąc dalej w głąb strony możemy znaleźć trzy takie podstawowe zasady, którymi kieruje się projekt. Pierwsza z nich jest to, że po prostu wszystko na sieci jest napędzane przez walidatorów. Drugą zasadą jest kierowanie przez walidatorów emisji sieciowe do zdecentralizowanych aplikacji opartych na Berachain i ostatnią zasadą jest fakt, że Berachain bez problemu łączy się z dowolnymi sieciami zbudowanymi właśnie na tym standardzie E V M. Schodząc niżej na tej stronie widzimy tablicę z projektami z ekosystemu i jeszcze obok mamy krótkie informacje o trzech tokenach, które projekt planuje wydać, więc nie ma tutaj jednego tokenu, będzie ich aż trzy. Pierwszym z nich jest B E X, którego nazwa została zamieniona w ostatnim czasie na BERA, więc na stronie jeszcze najprawdopodobniej nie zaktualizowali tej nazwy z B E X na BERA. W każdym razie będzie to natywny token sieci służący do opłacania prowizji i stakingu w celu aktywacji węzłów dla walidatorów, czyli tych, którzy dostarczają płynność. Następnie mamy token B G T, czyli Governance Token, którego posiadanie daje prawo do własnego zdania w głosowaniach, w których społeczność wspólnie głosuje za lub przeciw danej kwestii odnośnie rozwoju projektu i kierunku, który obierze. Co ciekawe, token B G T nie będzie się dało nigdzie przesłać i można go jedynie otrzymać poprzez dostarczanie płynności. Czyli wygląda na to, że jedynie walidatorzy dostarczający płynność będą mogli brać udział w głosowaniach. Można jednak spalić te tokeny i w zamian otrzymać BERA, ale na odwrót ta funkcja już nie zadziała. I zaprojektowane to zostało w celu ograniczenia możliwości korzystania z tych nagród wyłącznie do posiadaczy B G T, czyli walidatorów dostarczających płynność. A trzeci token, czyli Honey, to jest natywny stablecoin tej sieci przeznaczony, aby dostarczać stałe i rzetelne środki wymiany w ekosystemie Berachain i poza nim. Oczywiście Honey będzie spegowany do jednego dolara i tak samo będzie całościowo zabezpieczony amerykańskim dolarem. Oczywiście w przypadku jakichkolwiek stablecoinów, nieważne czy to są jakieś nowe projekty, czy już jakoś bardziej tak ufundamentowane na rynku, to jeśli chodzi o stablecoiny, naprawdę uważajcie. Po prostu historia tego rynku pokazała, że stablecoiny pomimo swojej nazwy, to w różnych takich dynamicznych sytuacjach rynkowych po prostu no, nie są takie stabilne, jak może się wydawać. Teraz natomiast wróćmy sobie na chwilę do tego Proof of Liquidity, po to, abyś bardziej zrozumiał, o co w tym wszystkim chodzi i dlaczego w ogóle jest to mechanizm. I zaczniemy sobie od jednej z głównych wad Proof of Stake, który jest już znany i wykorzystywany w wielu projektach. I ta wada polega na braku zachęty dla różnych uczestników ekosystemu do współpracy. Walidatorzy mają niewiele powodów do interakcji z protokołami, aplikacjami i użytkownikami końcowymi, dla których ostatecznie obsługują tą całą infrastrukturę, a mimo to otrzymują większość zachęt ekonomicznych, czyli po prostu na tym zarabiają. I w celu takiego osiągnięcia zdrowszej równowagi między projektami, walidatorami i samym łańcuchem w sobie, gdy wszyscy uczestnicy udzielają się w rozwoju sieci, to Proof of Liquidity obejmuje udział i wpływ wszystkich interesariuszy łańcucha, co przedstawię Tobie teraz na pewnym diagramie, ale zanim do tego przejdziemy, to musisz poznać dokładnie, kto rzeczywiście bierze udział w tym konsensusie, czyli jak zabezpieczana jest sieć i jak dystrybuowane są nagrody.
Więc uczestnicy są podzieleni na cztery grupy: walidatorzy, holderzy tokenów B G T, pule płynności, Fundacja Bera i projekty ekosystemu. Walidatorzy współpracują ze sobą, aby osiągnąć konsensus w sprawie stanu sieci i procesów, które odbywają się właśnie na tej sieci. W zamian za zdobywanie nagród sieciowych walidatorzy muszą stakeować tokeny Bera i mogą zostać ukarani za niewłaściwe zachowania. Następnie mamy posiadaczy i farmerów tokenów B G T, których rolą jest wpływ na ekosystem poprzez tak zwany governance, czyli po prostu zarządzanie siecią, co omówiliśmy sobie wcześniej. Następnie jest Bera Foundation, która zajmuje się obsługą domyślnych aplikacji zdecentralizowanych, które generują opłaty dystrybuowane właśnie do posiadaczy tych tokenów B G T. I na samym końcu są już projekty z ekosystemu, które mogą zachęcać użytkowników, aby to właśnie u nich dostarczać płynność. A co jeszcze jest ważne, a nie ma tego opisanego na diagramie, to tak zwane Reward Vaults, czyli smart kontrakty, w których użytkownik stake'uje swoje tokeny, aby móc otrzymywać nagrody w B G T. Jest to jedyny sposób na to, aby otrzymywać tokeny B G T i w związku z tym pełnią ważną funkcję otwierania dostępu do ekosystemu Proof of Liquidity. Każdy protokół może mieć swój Reward Vault, do którego walidatorzy dostarczają płynność. I teraz przedstawię Tobie, jak wygląda cały ten proces na innym diagramie. Teraz słuchaj i oglądaj uważnie, ponieważ to potencjalny walidator, którego teraz widzisz, zapewnia początkowe tokeny potrzebne do stakingu, aby zabezpieczyć sieć i uzyskać uprawnienia do produkcji bloków. Aktywny walidator jest wybierany losowo i proponuje nowy blok. Dzięki temu aktywny walidator otrzymuje nagrodę w tokenach B G T, a następnie walidator przesyła swoją nagrodę do różnych Reward Vaults, a dostawca płynności może zdeponować określony token do puli, na przykład dostarczanie tokenów Honey czy Bera. Dzięki temu otrzymuje taki token pokwitowania, czyli taki dowód, że rzeczywiście dostarczyłeś tę płynność. No i teraz to dostawca płynności umieszcza ten token pokwitowania w Reward Vault, co uprawnia go do otrzymania B G T na podstawie jego własnego wkładu. I te tokeny B G T, które zostały wysłane do Reward Vault, mogą być teraz odebrane przez dostawcę płynności, co czyni go właśnie finalnie posiadaczem B G T. Taki posiadacz B G T może teraz delegować swoje B G T do aktywnego walidatora, co czyni tego walidatora bardziej wzmocnionym i zwiększa nagrody, które walidator ma do rozdysponowania, gdy wykopuje blok. A jednym z kolejnych aspektów, który zebrał dookoła tego projektu dużo uwagi, to fakt po prostu, że jest airdrop. A patrząc na finansowanie, to jest możliwe, że taki airdrop będzie po prostu no, warty uwagi. Ale oczywiście no, nie dla każdego, jak zawsze. dwudziestego piątego września pojawiła się informacja, że projekty budujące na Berachain, które spełniły odpowiednie kryteria, otrzymają właśnie ten airdrop. I te projekty mogą wykorzystać airdropa dla swoich użytkowników i dla samych siebie według danych kryteriów. Są to maks piętnaście procent do skarbca danego projektu, minimum siedemdziesiąt procent dla portfeli, które używały tego projektu na mainnecie i dziesięć do piętnastu procent dla użytkowników testnetu. Natomiast na chwilę obecną nikt nie zna dokładnych wymagań i jak na razie można jedynie z nadzieją robić regularnie różne aktywności na testnecie, takie jak swapy, dostarczanie płynności, mintowanie różnych N F T i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, to interakcje z różnymi smart kontraktami, tak aby ten ruch na portfelu był dosyć spory, ale nie wyglądający na zbotowany, to taki można powiedzieć, że organiczny, jakbyś normalnie rzeczywiście korzystał z tej sieci. I tak jak wspomniałem, to projekt jest obecnie w fazie testnetu, co oznacza, że wszelkie aktywności na sieci są darmowe i nie używasz przy nich tokenów, które mają realną wartość, czyli no nie tracisz, chyba że przeznaczasz swój czas po prostu. Po prostu odbierasz testowe tokeny z kranika i robisz z nimi co chcesz. I to by było na tyle z takich najważniejszych kwestii odnośnie Berachain. Ja ten temat będę na bieżąco monitorować i informować tutaj, jeśli będą jakieś kluczowe zmiany, powiadomienia i inne tego typu aktualizacje. Więc subskrybuj ten kanał, by Ci na bieżąco się po prostu opłaciło. Ja tutaj wrzucam na porządku dziennym różne analizy, czasami właśnie poszczególnych projektów, tak jak właśnie Berachain, ostatnim razem AVAX, Jupiter, Tron, takie po prostu kryptowaluty, które myślę, że warto w danej sytuacji na rynku wiedzieć o nich i co mają do zaoferowania lub na co uważać. A do tego na bieżąco analizy rynkowe, tak aby po prostu zwiększyć świadomość tego, co rzeczywiście dzieje się na rynku, na wykresach oraz przede wszystkim za kulisami wykresów, ponieważ to właśnie tam dzieją się najciekawsze rzeczy. Do tego znajdziesz na tym kanale również playlisty z przeróżnymi poradnikami, głównie na temat tradingu, które znajdziesz właśnie w playliście Trading dla początkujących. Obok znajdziesz playlistę z takimi konkretnymi strategiami tradingowymi, z których ja korzystałem na początku mojej przygody i myślę, że one stanowią bardzo dobrą podstawę do budowania swoich własnych fundamentów, do budowania własnego podejścia do rynku i po prostu samodzielnego czerpania z niego korzyści. Zatem dzięki, że wytrzymałeś ze mną do samego końca. Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć.